Blackbird singing in the dead of night. Take these broken wings and learn to fly. For your life, you will only.
W czerwcu 1944 roku na plażach północnych wybrzeży Francji miała miejsce największa operacja wojskowa w historii. Inwazja na Normandię, zwana też D-Day. W tym przedsięwzięciu tylko po stronie alianckiej wzięło udział ponad 2 miliony żołnierzy. Zakończyła się ona sukcesem i przyczyniła się znacząco do zwycięstwa koalicji przeciw Niemcom podczas II wojny światowej.
Operacja Overlord, która była atakiem sił alianckich na Europę Zachodnią, zajmowaną wtedy przez wojska hitlerowskie, była już planowana od 1943 roku, już właściwie od 1942, a nawet wcześniej. Skala tej operacji była olbrzymia i właściwie do dzisiaj żadna operacja wojenna nie dorównała skali tej operacji. Liczba użytych tam samolotów, okrętów, zmobilizowanego wojska i sprzętu była olbrzymia. W wyniku tej operacji, w której brały udział również polskie siły zbrojne na zachodzie, została wyzwolona Europa Zachodnia. Został otworzony przyczółek do pokonania Niemiec, ostatecznego pokonania Niemiec. Można powiedzieć, że D-Day właśnie zmienił historię, bieg historii. Rosjanie wcale by prawdopodobnie nie zadecydowali o bardzo prędkim zakończeniu wojny. Potrzebowali właśnie tego drugiego frontu, ponieważ też ich zasoby były już bardzo mocno na wyczerpaniu. Drugi front umożliwił zakończenie wojny. Twarzamy jednostkę elitarną amerykańską drugiego Batalionu Rangerów, który zasłynął w operacji w Normandii w 1944 roku. Jednostka ta zasłynęła z ataku na plaży Omaha i na Pointe du Hoc. Zadaniem było opanowanie baterii nieprzyjacielskich armat. Zadanie zostało wykonane. Następnie batalion bronił się w klifach Pointe du Hoc przez 2 dni i wykazał się wielką odwagą. Później uczestniczył w operacji zdobycia baterii w Breście. No i później walczył jeszcze brał udział w kilku operacjach, między innymi zdobywał wzgórze 400 w Hürtgenwald. Jednostka elitarna zapisała się w tradycji bojowej Armii Stanów Zjednoczonych złotymi literami. Interesuje nas technologia sprzętu, mundurowanie, uważamy je za atrakcyjne, za ciekawe. Armia amerykańska była prawdziwą armią wyzwoleńczą, która przynosiła wolność Cywilizację też po części do Europy i z uśmiechem, radością wchodziła do Europy i dlatego po prostu mamy sympatię do tej armii. To jest pasja do historii, ona się wywodzi z filmu, pasji do modelarstwa kiedyś. Są wśród nas też wojskowi. Umundurowanie nabywamy w różnych sklepach, przeważnie internetowych, które specjalizują się w jakby produkcji, dostawie, właściwie w dostawie tego typu umundurowania. Mundury to głównie repliki. Niektóre elementy naszego wyposażenia są oryginalne. Właściwie większość drobiazgów to oryginały. Natomiast do inscenizacji tego typu używamy broni prawdziwej, dostarczanej przez wyspecjalizowane, licencjonowane firmy pirotechniczne. Na co dzień używamy replik do prezentacji jakby całej postawy żołnierza. Żeby się dostać do grupy, trzeba po prostu wykazywać zainteresowanie tematem, wykazać się nim. Czyli tu nie wystarczy tylko chęć noszenia munduru czy prezentacji ekwipunku, wyposażenia, to za mało. Trzeba po prostu coś wiedzieć, chcieć się spotykać wspólnie właśnie i później w dalszej kolejności posiadać minimalny ekwipunek, uzbrojenie i to warunkuje jakby przystąpienie do grupy. Oczywiście odpowiedni wiek, minimum 16 lat, za zgodą rodziców i brać udział w spotkaniach grupy, w eventach czy imprezach, które organizujemy, czy w których uczestniczymy. Ostatnio braliśmy udział w wspaniałej paradzie pojazdów militarnych w Bielsku, operacji Południe. Jest to naprawdę unikatowa impreza, jest tam ponad setka pojazdów. Warto to zobaczyć. Dla nas również, dla nas ten temat oczywiście by też nie istniał, gdyby nie pojazdy. Takie jak ten. To przesądza dla nas o w ogóle decyzji, żeby to robić właśnie. Pojazdy są po prostu niezbędne do tego. My stanowimy ich uzupełnienie, a one również jakby dają nam tło, którego my jakby pożądamy. No z racji tego, że mamy gotowy jakby ekwipunek, ćwiczymy jakby taktykę, ćwiczymy elementy musztry. Jesteśmy no jakby atrakcyjnym partnerem dla producentów filmów właśnie wojennych, o tematyce wojennej, którzy po prostu nas wynajmują do tego, ponieważ mają gotowych statystów. Ludzi, którzy wiedzą, jak się nosi broń, jak się z niej celuje, jak się nosi hełm, co robi żołnierz, jak się zachowuje, jak pada, jak naciera. I dlatego większość z nas zaliczyła już co najmniej jedną, dwie produkcje filmowe. W Polsce takich grup amerykańskich jest kilka. Trudno mi w tej chwili powiedzieć, czy to są 3 grupy, czy 4. Kilka. Kilka grup. Oczywiście w Europie jest dużo, ponieważ temat jest dosyć popularny w tej chwili.
Wiele osób uważa to za bardzo atrakcyjne. Tylko że mówię, są różne motywy. Naszym motywem głównym jest zainteresowanie historią i sprzętem. Noszenie munduru jest jakby wtórne, ale stanowi też o atrakcji, oczywiście. I to jest połączenie jakby chęć pokazania tego w skali 1 do 1, z bliska, zmierzenia się ze sprzętem, z umundurowaniem, ekwipunkiem. No a z tą operacją wiąże się tematyka tej imprezy, właśnie D-Day Hel. To jest trzecia edycja. Mamy sponsorów. W tym roku jest wielka pomoc miasta. Od początku oczywiście jest duża pomoc miasta, burmistrza, ale w tym roku szczególnie. Miasto polubiło tą imprezę i tą ideę jakby pokazania wysiłku militarnego sprzed 64 lat. I Hel ma pewne, paradoksalnie można powiedzieć, ma pewne związki z Normandią. Po pierwsze klimat, miejsce, morze. Fakt również, że znajdujące się w czasie wojny działa najcięższej artylerii, jaka znajdowała się na terenie Polski, czyli działa artylerii Schleswig-Holstein 405 mm, zostały w maju 1944 roku przetransportowane do Normandii właśnie, jako bateria Lindemann i tam zostały zniszczone przez oddziały amerykańskie. Także są nawet takie łączniki pomiędzy Helem a prawdziwą Normandią. Te epizody są takim konglomeratem charakterystycznych zdarzeń, jakie wtedy tam występowały. Nie przedstawiały żadnej konkretnej sytuacji, tylko jakąś charakterystyczną dla tamtych czasów. Bazują oczywiście na realiach. Realia to były właśnie fortyfikacje, bunkry, las, pojazdy, zaskoczenie wzajemne, dynamiczne przemieszczanie się jednostek, łączenie się różnych formacji należących do różnych armii, przemieszanie się Brytyjczyków, Amerykanów. Mamy również tutaj kolegów w mundurach pierwszej polskiej dywizji pancernej generała Maczka, która lądowała w Normandii w sierpniu 1944 roku.
Na terenie Polski znajduje się dużo pozostałości po II wojnie światowej. Są to różnego rodzaju bunkry i umocnienia. Interesująco przedstawia się tzw. ośrodek oporu Jastarnia z ciężkimi schronami bojowymi oraz bateria imienia Laskowskiego na Półwyspie Helskim. Rejon umocniony Hel był najdłużej bronioną pozycją obronną podczas napaści hitlerowskich Niemiec w 1939 roku. Wzdłuż dzisiejszej granicy wschodniej Rosjanie wybudowali tzw. linię Mołotowa, którą zaczęli tworzyć po zajęciu Polski w 1939 roku. Miała ona być zaporą przeciwko Niemcom.
Jestem właścicielem pierwszego w Polsce muzeum, prywatnego Muzeum Broni Pancernej w Bielsku Białej. Na imprezie D-Day Hell jesteśmy po raz drugi. Odtwarzamy 82. Dywizję Spadochronową. Używamy do tego naszego właśnie sprzętu typu half-track oraz posiadamy Jeepa Willysa z przyczepą. Muzeum Broni Pancernej powstało z pasji, mojej pasji do pojazdów pancernych, do militariów. Jest to pasja, która jest ze mną od dziecka. Zaczęła się poprzez zbieranie modeli pojazdów do sklejania. No i z biegiem czasu zaczęły się tylko zmieniać skale i w końcu doszło do skali 1 do 1. No i od tego czasu po prostu zaczęła powstawać kolekcja wozów bojowych, zarówno drugowojennych, jak i wozów pancernych współczesnych. Jest kilka bardzo ciekawych eksponatów. Jednym z eksponatów jest pojazd, który stoi za moimi plecami. Jest to half-track M16, pojazd drugowojenny produkcji amerykańskiej, napędzany silnikiem benzynowym. I tutaj tak jako ciekawostka dla zainteresowanych, zużycie tego pojazdu wynosi około 120 litrów na 100 km. Jest to pojazd oryginalny, pochodzi z 1944 roku. Jest to jeden z naszych takich rarytasów, jeżeli chodzi o naszą kolekcję. Operacja Południe jest to impreza organizowana w Bielsku Białej. Jedna z największych imprez kolekcjonerskich, praktycznie już nawet można powiedzieć, że w Europie. Na tej imprezie w tym roku było ponad 200 pojazdów i było też bardzo dużo ciekawych takich rarytasów przywiezionych z Polski. Jednym z nich był jeżdżący czołg Sherman. Pojazdy, które pozyskujemy do naszego muzeum, przeważnie pochodzą z kolekcji naszych kolegów, przede wszystkim z zagranicy. Dokonujemy różnego rodzaju wymian oraz zakupów od kolekcjonerów, którzy mają na przykład niektóre egzemplarze podwójne. No i staramy się to wszystko w tej chwili do Polski ściągnąć. Wiadomo, że po wielu, wielu latach komunizmu, który panował w naszym kraju, wiele sprzętu amerykańskiego, zwłaszcza amerykańskiego, drugowojennego, zostało niestety zniszczone i w tej chwili jest trend, żeby te wszystkie utracone egzemplarze, bardzo ważne dla naszej historii, dla historii naszego wojska, zwłaszcza Wojska Polskiego na Zachodzie, odtworzyć i pokazać ludziom, żebyśmy mogli to ściągnąć, żeby młodzież mogła zobaczyć, czym walczył polski żołnierz na Zachodzie i czym posługiwali się nasi dziadowie.
W tej chwili znam kilku kolekcjonerów, którzy naprawdę ściągnęli bardzo ładne eksponaty do Polski. Wejście Polski do Schengen spowodowało to, że my jako kolekcjonerzy mamy dużo łatwiej, dużo prościej, jeżeli chodzi o pozyskiwanie sprzętu. W tej chwili nawet są niektóre dotacje na to przeznaczone, żeby taki sprzęt pozyskiwać i żebyśmy mogli tutaj dbać o historię oręża Wojska Polskiego. Sprzęt, który pozyskujemy, oczywiście zależy od zasobności portfela, bo można kupić bardzo piękne egzemplarze na zachodzie pojazdów odrestaurowanych, z tym, że są niestety bardzo drogie, ale można również kupić dużo tańsze egzemplarze pojazdów, które nadają się do renowacji. Jeżeli ktoś wie, gdzie należy zdobyć części do tych pojazdów, no to wiadomo, że robocizna w Polsce jeszcze jest na tyle opłacalna, że można tego typu pojazdy remontować u nas.
Grupa Rekonstrukcji Historycznej 7 Oddziału Rozpoznawczego 4. Dywizji Pancernej Wojsk Niemieckich oraz 9. Kompanię Zwiadu 3. Dywizji Piechoty Wojska Polskiego na Wschodzie imienia Romualda Traugutta. Grupa powstała prawie 6 lat temu, niedługo będzie 7 lat temu, podczas spotkania w muzeum w Sochaczewie, Muzeum Bitwy nad Bzurą, gdzie zrodził się projekt zainscenizowania wydarzeń z trzeciej fazy bitwy nad Bzurą, przeprawy nad Bzurę, która miała miejsce we wrześniu 1939 roku. Zainscenizowania w sposób taki, jaki można było zobaczyć do tej pory na Zachodzie, czyli żywi, można powiedzieć, aktorzy, obrazy, które przedstawiają żołnierzy w umundurowaniu, z bronią historyczną, nie tylko do zobaczenia w muzeum, ale na żywo w akcji podczas wykonywania manewrów. Wtedy też miała miejsce pierwsza inscenizacja w 2002 roku, gdzie pokazano tylko oddziały reprezentujące stronę polską. Było to bardzo ciekawe, interesujące dla widzów, natomiast no jakby brakowało tej drugiej strony. Tej drugiej strony, aby tą lekcję historii na żywo można było zrobić taką bardzo, bardzo dynamiczną. Finał tego był taki, iż rok później, we wrześniu 2003 roku miała miejsce kolejna odsłona bitwy nad Bzurą, a wówczas to nasza grupa, która wtedy się zawiązała z ludzi, którzy przyjechali na tą inscenizację, po raz pierwszy wystąpiła właśnie w tych mundurach. W większości przypadków było to tak, że zabrakło mundurów polskich, trzeba było ubrać te mundury niemieckie, których trochę zostało przywiezionych. No i ta inscenizacja się odbyła, ona się cieszyła bardzo dużym zainteresowaniem.
Bardzo wielu widzów, którzy na tę inscenizację przyjechało, pytało się o kolejne inscenizacje, ale też, co jest bardzo ciekawe, rozdzwoniły się telefony do kolegów, którzy koordynowali stronę niemiecką, stronę polską, o to, aby podobne inscenizacje zrobić w innej gminie, w innym mieście, w innym regionie kraju, bo jak gdyby atrakcyjność tego typu widowisk przerosła najśmielsze oczekiwania, co jakby jest też takim wymiernikiem tego, na jakim poziomie jest u nas historia. Jeśli jest przedstawiona w takim dobrym wydaniu, czyli takiej żywej lekcji, rzeczywiście spotyka się z dużym zainteresowaniem. Tak więc my, jako koledzy, którzy w części, powiedziałbym, z przymusu, w części z uwagi na to, że nie było innych mundurów, a także w części dlatego, że ktoś miał menażkę, ktoś miał hełm, ktoś miał jakieś inne elementy oporządzenia, wzięła udział w tej inscenizacji w mundurze niemieckim, a po tej inscenizacji zadzwoniły telefony, czy tych Niemców, których widziano nad Bzurą, można byłoby zobaczyć w innym miejscu, bo tam też ktoś robi inscenizację, gdzie są potrzebni ci Niemcy, oczywiście w cudzysłowie. No i finał tego był taki, że rozdzwoniliśmy się między sobą, jako że wymieniliśmy się numerami telefonów. Wzięliśmy udział w jednej inscenizacji, w drugiej. No i potem powstał pomysł, że skoro i tak bierzemy udział na tych samych imprezach, to może warto byłoby spróbować coś zawiązać w takim bardziej formalnym charakterze, ale nie jakimś aż tak bardzo formalnym. Chodziło po prostu o stworzenie grupy, która byłaby w miarę jednolicie umundurowana, miała w miarę jednolite obszycia, a jednocześnie ogniskowała swoją działalność na pewnym okresie wojny. No, w tym momencie w naszym przypadku to jest okres 1939 roku, a od niedawna także roku 1944. Tak jak wspomniałem, i wojsko polskie, i wojsko niemieckie. Natomiast od tamtej pory zaczęły do naszej grupy przybywać nowe osoby, które też zaczęły się interesować tego formą prezentacji historii. Zainteresowania, jak u każdego chyba, zrodziły się podczas oglądania Czterech Pancernych, podczas oglądania Hansa Klossa, podczas oglądania wszelakich innych filmów wojennych, jeden może daleko, jak chociażby dzisiaj muzyka, która tutaj się pojawiała. Tak więc to wszystko gdzieś tam w nas utkwiło, a w pewnym momencie była okazja, żeby nie tylko czytać, ale i to, co się czyta, czy te zdjęcia, które się ogląda w książkach, spróbować zainscenizować. W takiej formie, myślę, atrakcyjnej dla widzów, co jest najlepszym dowodem chociażby w postaci ilości widzów, ilości tysięcy ludzi, którzy na tę inscenizację przychodzą. Co roku od 3 lat odwiedzamy także Hel. 3 lata temu była to pierwsza taka pionierska impreza w tym regionie, D-Day Hel. Przyjechało nas około 80, rok temu było troszeczkę więcej osób, w tym roku też jest trochę więcej. W tym roku z uwagi na pewne plany związane z przyszłym rokiem, a także pewną formę chęci odwzorowania realiów, zrezygnowano z inscenizacji na plaży ze względu na to, iż nie chcieliśmy używać już pontonów do tego celu, chcieliśmy używać barek zbliżonych do tych, które faktycznie były używane wtedy w Normandii.
Trafiałem celownik 200. Cholera, zaczęcie! Usunąć!
Jesteśmy grupą rekonstrukcji historycznej Poland. Odtwarzamy piątą Kresową Dywizję Piechoty, która walczyła we Włoszech, i pierwszą dywizję pancerną generała Maczka i w niej trzecią brygadę strzelców. Jest to front zachodni. W tej chwili działamy na terenie Bydgoszczy. Jest nas około 15. Bierzemy udział w różnych rekonstrukcjach, jeździmy również na imprezy militarne na terenie całej Polski. Byliśmy w tym roku na strefie militarnej w Gostyniu, na Monte Cassino, w Ogrodzieńcu.
Początki były, jak to początki, skromne. Liczyła na początku tylko i wyłącznie 3 osoby. Jesteśmy grupą pasjonatów, którzy interesują się już od dłuższego czasu zarówno historią II wojny światowej, jak i rekonstrukcjami historycznymi. Większość z nas ma dosyć długą drogę w rekonstrukcji za sobą. Byliśmy w różnych grupach, zetknęliśmy się już z różnymi epokami. W końcu przyszedł czas na rekonstrukcję II wojny światowej, a ponieważ nasze zainteresowania ukierunkowane są głównie na polskie siły zbrojne na Zachodzie, zdecydowaliśmy się na rekonstrukcję jednostek z II Korpusu Polskiego i z 1. Dywizji Pancernej. Jednostki, które rekonstruujemy, to 17. Lwowski Batalion Strzelców, który wchodził w skład II Korpusu, oraz 9. Batalion Strzelców Flandryjskich. Była to jednostka piechoty przy 1. Dywizji Pancernej generała Waczka. Rekonstrukcja to przede wszystkim kolekcjonerstwo i ciężka praca. Mundury, jak i oporządzenie należą do nas. Kupujemy je zarówno na różnych aukcjach internetowych, w sklepach militarnych. To, czego nie można zdobyć, wykonujemy sami. Nasze mundury to głównie repliki, ale również zdarzają się oryginały.
Formowanie jednostek Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie było dosyć trudne ze względu na małą liczbę żołnierzy. Większość jednostek miała skład oficerów, ale brakowało zwykłych szeregowych. Pozyskiwano ich spośród emigracji, jeńców, którzy byli przymusowo wcielani do Wehrmachtu. No i większość stanowili Polacy, którym udało się przedrzeć na zachód, dostać do Anglii i w ten sposób były formowane polskie jednostki na terenie Wielkiej Brytanii.
Do końca wojny praktycznie każda jednostka walczyła o ludzi, bo w każdej po prostu nie było pełnych, w żadnej nie było pełnych składów. Jeśli chodzi o walki w Europie, to z polskich jednostek walczyły pierwsza dywizja pancerna generała Maczka, która w połowie sierpnia weszła do akcji. Taką większą bitwą znaną, w której wzięła udział, to była bitwa pod Falaise. Polacy odegrali tu znaczącą rolę. Inną bitwą była bitwa pod Arnhem w ramach operacji Market Garden, gdzie pierwsza samodzielna brygada spadochronowa generała Sosabowskiego wzięła udział. Niestety bitwa zakończyła się klęską. Jeśli chodzi o polskie jednostki, dużą rolę odegrały one w ramach drugiego korpusu na froncie włoskim, gdzie przybyły długą drogę z Rosji przez Syrię, Palestynę, dotarły do Włoch. Tam wzięły udział w słynnej bitwie pod Monte Cassino. Oczywiście było to okupione wielkimi stratami, ale Polakom udało się tego dokonać.
В напряженном строительстве социализма переделывается, кристаллизуется советский человек.
Po podpisaniu układu Sikorski-Majski Anders formował swoje oddziały w ramach drugiego korpusu. Niestety Rosjanie nie dotrzymywali umów i tą część żołnierzy, która była już w oddziałach, generał Anders wyprowadził z Rosji. Niestety nie wszystkim żołnierzom udało się zdążyć do Andersa. Ci, którzy pozostali, zostali zgrupowani i zostały z nich stworzone nowe oddziały, nowe jednostki. W ten sposób powstała armia Berlinga. Wzięła ona udział między innymi w bitwie pod Lenino. Razem z Armią Czerwoną wkroczyła na teren przedwojennej Polski, brała udział w zdobywaniu Wału Pomorskiego, no i praktycznie aż do Berlina u boku Armii Czerwonej walczyła.
Na Pomorzu istnieją pozostałości po wale pomorskim, który Niemcy budowali jako pas obronny, najpierw przeciw Polsce, a potem ZSRR. Najciekawsze z nich to bunkry w okolicach Wałcza, Starego Osieczna, Zdybic oraz Białego Boru. Ciekawym miejscem jest też miasteczko Borne Sulinowo, dawna baza wojsk radzieckich w Polsce. Znajduje się tam wiele zabytków architektury militarnej, głównie koszary oraz magazyny.
Aby zobaczyć słynną linię Maginota, nie trzeba udawać się w tym celu koniecznie do Francji. Podobny pas umocnień istnieje na terenie dzisiejszych Czech. Jest to zgrupowanie twierdz z korytarzami ciągnącymi się na długości wielu kilometrów oraz pojedynczych schronów bojowych zgrupowanych na niemal całej granicy z Polską, od Karkonoszy aż po Beskidy. Był to pas umocnień mający ochronić Czechosłowację przed wtargnięciem wojsk hitlerowskich. Linia ta nie odegrała swojej roli obronnej, gdyż na podstawie uzgodnień monarchijskich w 1938 roku teren Sudetów został przyznany Niemcom.
Podczas inscenizacji korzystamy z sortów, które sami kupujemy. Nie jest to mały wydatek, ale dla osoby, która się interesuje historią, no jest to, powiedziałbym, taka podróż w przeszłość. Tak więc na targach militariów można nabyć różnego rodzaju elementy oporządzenia, ładownice, puszki, pasy, szelki, także spodnie. Specjalizują się w produkcji tego typu oporządzenia i umundurowania firmy, które funkcjonują tak naprawdę na całym świecie. Również w Polsce jest kilka takich firm, które dostarczają umundurowanie wszystkich armii, które brały udział w czasie II wojny światowej. Od armii niemieckiej poprzez polską, brytyjską, amerykańską, także armię japońską, a nawet te formacje, które walczyły na Dalekim Wschodzie. Także praktycznie jeśli ktoś ma tylko chęć, odrobinę czasu i około i troszeczkę pieniędzy na początek, może spróbować się zacząć tym tematem interesować w formie takiej już takiej bardzo dosłownej. Może nie tyle zobaczyć to w muzeum, ale ubrać, spocić się, pobiegać, usłyszeć parę komend, no i przeniesie się w przeszłość. Najbliższe imprezy w niedługim czasie to jest Mława, to jest koniec sierpnia. Krótko potem jest bitwa nad Bzurą, tam gdzie, jak gdyby można powiedzieć, cała rekonstrukcja w Polsce tak naprawdę zaczęła się tworzyć. A następnie jest to bitwa o Łowicz, walki w okolicy Łowicza, także dotyczące epizodów, także dotyczące bitwy nad Bzurą. To był jeden z etapów walk toczonych w okolicy rzeki Bzury. To, że inscenizacje odbywają się w różnym regionie kraju, tak więc jeździmy, jesteśmy dzisiaj tu, za miesiąc gdzie indziej, za 2 miesiące jeszcze gdzie indziej. Także troszeczkę widzimy tego kraju, a przy okazji spędzamy czas bardzo pożytecznie, bo tą historię prezentujemy. Dla nas jest to realizacja pasji, dla widzów ciekawe doświadczenie. Myślę, że tutaj każdy tak naprawdę jest z tego zadowolony. Są bractwa rycerskie, są formacje, które zajmują się odtwarzaniem wojen z czasów epoki napoleońskiej. Są formacje, które odtwarzają wczesne średniowiecze. Każdemu można takie same pytanie zadać i każdy odpowie mniej więcej dokładnie to samo. Zainteresowanie historią, zainteresowanie historią umundurowania, historią uzbrojenia, a to powoduje, że chciałoby się nie tyle, tak jak wspomniałem, o tym czytać, ale zobaczyć, dotknąć, zobaczyć, ile to waży. Jako że rekonstrukcją zajmujemy się od wielu lat, staramy się doskonalić w tym, co wykonujemy w kontekście umundurowania, oporządzenia, staramy się możliwie jak najwierniej odtwarzać sylwetki, które brały udział w czasie wojny w sensie takim wizualnym. Po jak gdyby w naszym kierunku zerkają również producenci filmów telewizyjnych, filmów dokumentalnych, jak gdyby doceniając to, że mamy jak gdyby gotowy, nie chcę powiedzieć, że produkt, ale gotową receptę na to, aby do filmu zaangażować grupę ludzi, która jest dobrze ubrana. Automatycznie schodzi to z głowy osoby, która odpowiada za kostiumy. Przyjeżdżamy sami, ubrani, odpowiednio przygotowani. Staramy się możliwie jak najwierniej to wszystko pokazać, czyli zbliżyć się do realiów tego, co reżyser, co dana osoba zajmująca się produkcją filmu chce pokazać. Mamy za sobą występy w Tajemnicy Twierdzy Szyfrów na podstawie książki Bogusława Wołoszańskiego. Mamy za sobą chociażby występy w jego autorskim programie Sensacje XX wieku, ale myślę, że od pewnego momentu zaczęto dostrzegać i doceniać to, że rekonstruktorzy jednak w filmie się sprawdzają. Dla nas jest to uzupełnienie, co chciałem podkreślić, takiego życia rekonstrukcyjnego dla reżysera, dla produkcji telewizyjnej, gwarancja pewnego zachowania realizmu, a dla widza możliwość zobaczenia tego, jak to wyglądało, a nie czegoś, co jest mocno naciągane.